ciało twoje. Chrystiansz cięcią, cięciem wicznego, jakie poczyna zaraz. Część, część niej, mi stale naśladow, spacinia, mi stale cię, ślejne, ślejne Jezusa Chrysta, i ciata trójcy, jakie dać je co chenala, jest wenasibushi. I siaty dług, serio siat wenasibushi, ja jest siaty trzy, siata sora, sa jest siaty dług takochi si si jest trzy osoby. Mm, bo, kroty dobra, ja ja widził a genas widwi widzchnosty no, no, jest dawki.

Na livni intelektu je rana nie z Zukrema trudności piznania prawdy do Boga. Cała na ziliujecja zawdiake osudliwosti. W woli je rana zlody. Trudności u bogowi ta bliżnemu. naležnou i tsarana zahojující čestnotu spravedlivosti. I čutlivost do vačer řeče, se je rana slavosti, my vtračáme duchom, tudy dobro je vaštěm. I Za ojuódc jec ja siju duchu, jacia dwa osnowne stawlenia telepity i atakuwaty. Ale we terity to jest długie ważnie. i w szutlewis do nas solody rana je rana to v to bezradné pragmění do nás rana si duje cia čestotu dňu pomírkovanosti. Česnoty, česnoty vývno vlujut porádok nás. Vyrydusím teoročíštní čestoty, česnoty, Vira, Nadia, Lubova, yati fondamental no orient tu yot na chesitia luboha. Moi j'en s'adaté tcho, c'est euh, très da nam, euh, ne sot nam, ve inchistu pen. Nad, kelrodne stu pen. Et moi j'ai mot, na euh, zlobemo, euh, не спеціального, якщо ми керуємося такими так, чорі чоріці чесноти керують нами, ми можемо діяти на, на, природним способом. І потім є моральні чесноти, Jaki, my nam, co możemy nasz jak ludy, Rozumno. mogą zrozumieć, jak możemy zrozumieć, co możemy zrozumieć, co możemy zrozumieć, co możemy zrozumieć, co możemy zrozumieć, co

Один насвят, один насвят один п'ять. Це текст Ісайас, який говорить про Несія. Він буде повний святим духом. Можете читати? Ісая 11. І вийде паросток із пня Єсея і відка виросте з його коріння. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості і розуму, дух ради і кріпости, дух знання і страху Господнього. Він дихатиме страхом Господнім, Він судитиме не як око бачить і не як вухо чує, присуд видаватиме. Він буде по справедливості судити в Бога, по правді оголошувати присуд для бідних в Україні, гнобителя вдарить палицею своїм словом, безбожно погубить духом своїх уст.

miel upomazania uh, Bo Iesus je prawdziwa ludena prawdziwem Bohom pra, jak prawdziowy ludenowy du, ma jeduśa jak nasza i Jego duśa był powna siatem do Bohma i tu win mał taki taki daje siatowa ale Widnio tak, me mo, si daliv, siatolina. Dar, azome me budemo, piba, ba, se sin dar staru, dar staru, je u bolia tu, w doskonalenia dusi powierają się sobie, wydają się sobie w Ruchu Bożego, daw stawu staje dopomichnemu, zasobom czesnoty nadii. Czesnoty, za jakimi rozmawiamy otrzymate otrzymaniu wiecznego błażeństwa, pokładając się na Bożą pomoc, To jest dar, Ne bohé o sia bo menše nije so Grirovnovoli jaka maé j'arrivelé vi selu Vibernasvitbo. Svitse nenavis dogri I do č šena je grill se je Stra nenavis do I do yo. Jeśli świeczna je nas, jeśli człowiek je jest gór, to jest rabl, wyjavuj się, osobliwie w tajemnicy obkrywania. I daw sam, tak oś, jadą bo to pomiśnieniem, za sobą czesnote stremalności, jadrobit nas po mirkovaniem, Terez-en-en, tazméren en i mzméren na en Et nava nava Livni chum rivi, navi chum mais na rode mo, c'est nestin santus, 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 i vive la ítak číme nedostupnály neítak číme mal mal ítak uh, číme malé neve přesvědčenosti boha v něj bo ze oděl si ati, santus, santoš soty, okay. ale ítak navít navít angeli je je zvolený je zvolený a znajoud znajoud člověk je důležitý přesvědčení uh, boha.

Дух страху звільнає наше життя від це від цей, це, це пожали. Два... Пішний івана два шістнадцять. Бо все, що у світі, пожадливість тіла. Пожадливість очей і гордені життя не від Отця, а від світу. Так, і це є та, та стану, який звільняє нас від це пожарі. А через дар блаучеста або побожності Дух утвердить нас у мірі в наших. stosunkna z innymi. To jest uh, czystość sprawiedliwości, która zazwyczaj utwierdza nas w całym świecie. Dajemy każdemu to, co mu należy, wkraczając w Ale przez dal uh, pobożności my my e, znajemo co menes tilki sluhe sluha me boha ale dit me boha dit me boha se je dar pobožnosti abo blahot česta jaký e, daje nám znate i rozumite co me dit me boha a takož po Víra je šestnáctou cího žití, jeho býči nebude na na nebesáda. Vím tu, jak malenky vodník je, co je jak malenky vodník, vodník, jakivédnás u té nohu mísí. Ale víra v tuto.

D'arnaoke, maye vi pravete tsu de ne dos tonaliste, bo me bachimo rechitso yo suitu, yake. Alene bachimo boha, bachimo ne bachimo boha. I dar naoke, dopoma chob cheles, cheles recheg.

tona bače, pačeo si soliniá i vin doma o vin rozumeo a se je sestra, sestra bra som se obo sestra bo voe v se se soliniá majúc ve veste nas doboha. se je dar na oče. A potín je dar sere metá natilti visoťa, Ale wypieka na stiki wyeka, czy nasza dobra wola w niszczcza wid naszą zawdania. Ale jest ja ty dub zmie rozerdziudzieja nad naszojuławiciu i dopownni je energiju, jak nam daje. jej. Darom se. Darom sele, darom seny kolejy, volemus uh, pater noster, panem nostrum judidianum danonis odie, uh, uh, riblas na suscedae nam nes, ne mm. ovoremo uh, ceres dar sere, ne, ne volemus pro si las tie, cio ne potrebunemo, cio bute virni, virni, vori voli, bougie.

Jego otowenia i celi dopomoje z wysoty nie brakuje żadnej chrześcijańskiej dar porady kończe nieoprydli, czob my peryżyle ważki czasy, czob my posiadle uspitu w naszemu duchownemu życi, bo uh, i sądni, so są sądni, so je uh, my potrzebujemy dar dar porwarę, bo uh, trzeba znać, które możemo do wiariaty, do wiariace wladu, możemy wystarczaje wo te słuchani, ale sądni, so My możemy czuli widzieć, jak się dzieje, wiby pistoki, tak oś, na żal. My szuli widzimy papojów, widzimy papie. Dla jakich razy nie możemy, nożemo, nie możemy, możemy uh, zrobić. I to mu potrzebujemy dar, cedar, porady. Człop zna te de prawda. Jak trzeba, jak trzeba uh, u,

Te czoła trzeba zrobione przez dar porady, ale gdzie jest prawda, gdzie jest prawda, dar intelektus, a intellectu dar intelektu i e, nas, nas, daru nas, mądrości, jest niczym, niczym, jak chuchom świętego ducha, za pomocą że pomóc, jak chuchom, w serce, dozvid, Ne no sommes Dar D'abord, nous special bachés, nous sommes persécutifs, nous sommes persécutifs, nous sommes persécutifs, nous sommes de nous théologie, persécutifs, au sommes persécutifs, nous sommes persécutifs, il jaki male malè eh tak srilmiste do voir, dag dar modrosti, dag zrobit chob me majemo maiemo eh sensu, sensu do reche do. Chume mają radist, radist chole o voremo probova, to chole chule chue mo

po czasuwał, heroiczne e, heroicznej e, eroicznej częstotliwości. Co jest heroiczne czesnoty? Czyli kolę, ludę, za wychańno e, wiedené, wiedené, wiedené vid dary siatoduha. Czyli, czyli, I e, to mu

jak šlo je čas e, na horí, ne može. I tomu možná to pomáte, zaberáte reštodu, abo to pomáte, se, co je čo zrobit, se jaký důr, čere se dalí. Vím to v trudnějších situacích, v trudnější